Mamy godzinę 12:01. Zaczynamy, słuchajcie, live analityczny, ostatni w tym tygodniu. Dajcie znać na początku, czy dobrze słychać, czy widać. Zaczniemy od euro-dolara. Myślę, że na Edku tutaj no przede wszystkim omówimy kilka takich możliwych scenariuszy, które w mojej ocenie się mogą pojawić. To 127,2 niezaksięgowane i też parę innych motywów. Także Edek idzie na pierwszy plan. Ja sobie tylko postawię mikrofon, żeby móc tutaj operować i zaznaczać wszystko. Mam nadzieję, że dobrze słychać. Ale napiszcie w komentarzu, czy jest ok. No i zaczynamy. Co takiego tutaj widzimy na eurodolarze? No widzimy niezaksięgowane, niezrealizowane 127,2. Tam był układ harmoniczny. Tam no było dosyć ważne miejsce, bo też okrągły poziom przede wszystkim 1.1100. Sam poziom i samo wsparcie sobie zaznaczymy, znaczy zachowamy. Natomiast układ harmoniczny, jak widzimy, on już troszeczkę się zaczyna rozjeżdżać. Punkt B jest rozjechany, więc go kasujemy. Te strzałki, o których mówiłem, gdzie liczyliśmy na przybicie dołem, no bardzo ładnie się zrealizowało, więc też kasujemy. ZZB, zobaczcie, co jest ważne, słuchajcie, wspominałem o tym ZZB, które było ważne wcześniej. Tutaj przypomnę jedynie, bo bardzo fajnie Edek zareagował w tym miejscu. Zobaczcie, wybicie, cofka, idealnie trzymamy. Co się dzieje w tym momencie? Rynek też trzymał, ale w tym momencie puścił. Zobaczcie, jest 1,12 na celowniku, okrągły poziom. On już został dotknięty. Uważam, że dalej wyjdziemy górą. Ta spadająca gwiazda, ja bym się nią za bardzo nie przejmował. No i na co idziemy? Przede wszystkim tak. Kolejność mierzenia zmieniamy, czyli na pewno pomierzymy cały swing zgodnie z zasadą fala FIBO, fala spadkowa, więc mierzymy od szczytu do dołka, 61,8, na to musimy uważać. Tu jest ten 1,12, tak jak mówię, czyli standardowe nasze takie ulubione połączenie, okrągły poziom i poziom Fibonacciego. Jeżeli się zagęszczają, czy jak ja to mówię, klastrują na tym samym poziomie, w tym samym miejscu, to jest to zawsze bardzo ważne, albo wsparcie, albo opór. No w tym wypadku jest to mocny opór. Uważam, że on będzie tutaj gdzieś tam, walka będzie w rejonie, może nawet do końca dnia, że tak będziemy dotykać, odbijać się, iść bokiem i tak dalej. Z tego może być jeszcze układ harmoniczny. To jest oczywiście wariant już na przyszły tydzień, jeden z możliwych wariantów, ale prawdopodobny, przynajmniej ja na niego czekam. Ten układ zaznaczam w ten sposób. Formacja harmoniczna, czyli jeszcze raz wracamy do tego 61,8, bo jeżeli ta fala CD, przepraszam, BC, czyli odbicie od punktu B61 nastąpi, a może nastąpić, no to potem bardzo ciekawym miejscem będzie 786. To jest bardzo fajny poziom, bo jeżeli zobaczymy tam wcześniej, on był wielokrotnie testowany i tutaj zwracam uwagę przede wszystkim na taki mały dołeczek, może mało istotny dla niektórych, natomiast dla mnie tego typu potwierdzenia, które się znajdują po lewej stronie, zawsze są ważne. To jest 18 dzień kwietnia, 1.12.30. Bardzo ładne potwierdzenie, ta fala CD, jeżeli oczywiście się narysuje, bo to jest po prostu jeden z możliwych scenariuszy. Na chwilę obecną jeszcze tego nie widzimy. Tutaj, tak jak mówię, na pewno się skupiamy na odbiciu od 61,8. Możliwe, że będę to grał, zobaczymy, natomiast musimy gdzieś tam wyjść troszkę wyżej.
No, a cały układ harmoniczny na przyszły tydzień. Także tyle, jeżeli chodzi o euro-dolara. GBP/USD, słuchajcie, ja pozycję mam, tak jak mówiłem wczoraj chyba po raz pierwszy o niej powiedziałem, że trzymam i będę trzymał i zgodnie z tym, co powiedziałem, jak wiecie, ja biorę odpowiedzialność pełną za to, co też mówię, czy pokazuję i mam tę pozycję. Także tutaj co najmniej do 127,2 w tym celu jest wyznaczona pomarańczowa linia. To jest poziom wynikający z poprzedniego mierzenia, jak się nie trudno domyśleć, prawda? On tutaj stoi, czyli 127,2. Dlaczego to jest takie ważne? Dlatego, że pomiędzy zewnętrznymi mierzeniami rynek charakterystyczną taką konsolidację łapie, znaczy idzie bokiem, odbijając się od 127 do 161. No i tutaj uważam, że ta podbitka w te rejony to jest dokładnie poziom 1,2770. Ja uważam, że on nastąpi. Także spokojnie tutaj te rejony, te miejsca są, moi drodzy, do zaksięgowania. Tutaj się troszkę bałem dzisiejszego zbicia, bo tam był taki moment, że gdzieś tam zaczęli zakrywać funta, natomiast widzę, że ładnie go wyciągają, także te moje pozycje gdzieś tam widzę pracują. Jest ok. Samo zagranie oczywiście było ciężkie, no bo zobaczcie, 161,8 wybite. Ja mówiłem, że to jest typowo takie intuicyjne zagranie, dlatego że w rejonie 161,8 często właśnie takie kombinacje występują, prawda, że jest pierwszy test, jest odbicie, jest pogłębienie, czyli wybicie stopów i wszelkiego rodzaju jakieś pułapki, które na nas czyhają w rejonie właśnie tego 161,8. Tak jak mówię, no tutaj to cały czas jest u mnie w grze, to podbicie uważam, że jeszcze nastąpi, także czekam. Po prostu chyba pozycję zostawię również na weekend, no chyba żeby się sytuacja tak rozwinęła, że do końca dnia zaksięgujemy ten poziom 127, no to pozycję będę zamykał, albo jak będziemy gdzieś tam blisko, tak żeby nie przetrzymywać pozycji na poniedziałek, na kolejny tydzień, będę chciał zostać bez. No zobaczymy, zobaczymy, nie ma co teoretyzować, słuchajcie, mamy jeszcze długo, długo, bo jest dopiero godzina 12, więc cały dzień przed nami. Dolar do jena. Dolar do jena, słuchajcie, zobaczcie, pozycję zamknąłem, bałem się tego manewru, a rynek spadł prawie dwa razy tyle. No cóż, dzień, czy dzień mówię, cały tydzień, jaki miesiąc uznaję za udany, może nie bardzo udany, ale udany, bo no z dwóch powodów. Po pierwsze, portfele forex hustlingowe, jeśli tak je mogę nazwać, są na fajnym plusie, wczoraj 400 zł na tym najmniejszym portfelu, więc też fajna dniówka, dzisiaj też będę na DAX się tam próbował jeszcze dobić paręset złotych, zobaczymy. Natomiast dlaczego mówię, że udany? Dlatego, że też swingowe zagranie przede wszystkim na ropie bardzo fajnie siadło i też jest jeden ciekawy motyw, który się pojawia i tutaj właśnie widzę, są z nami osoby, które są zainteresowane tą ropą. Za chwilkę dokładnie to rozpiszemy, bo ja też na to czekam, natomiast no, możliwe, że się troszeczkę spóźniłem, ale wiem, że niektórzy to wykorzystali.
Za chwilkę. Dolar do jena. Tak jak mówię, tutaj mały błąd z mojej strony, wyszedłem z pozycji krótkiej, rynek zjechał. Myślę, że już, słuchajcie, jeżeli przebił ten punkt B, czyli to wsparcie na ZZB i doszedł do tego punktu C, to słuchajcie, tutaj droga jest otwarta do punktu A. To jest też takie założenie, jeżeli chodzi o układy harmoniczne, prawda? Czyli w tym momencie delikatnie zmieniamy nasz scenariusz. Ja tutaj pewne rzeczy usunę i też Wam pokażę, co się takiego może wydarzyć. No oczywiście jest ten ZZB, ten poziom, może innym kolorem, żeby nam się tak wszystko nie nałożyło na siebie, bo nie będziemy wiedzieli za bardzo, o co chodzi. Tutaj mamy ten ZZB. On teraz służy, jak sama nazwa wskazuje tej formacji czy tego układu, jako biegunowość, prawda? Czyli jeżeli został przebity, może być przetestowany, na ten teścik czekam i jest duża szansa, że będę krótkie pozycje rozgrywał w rejonie 110.01. 110.01, a widzę, że jest też dosyć fajny okrągły poziom, prawda? 110. Także coraz lepiej mi się to podoba, czyli ewentualna próba podejścia do punktu B i atak na ostatnie minima z punktu A, czyli okolice 109. No, także prawie 100 pipsów, słuchajcie, jest do wyjęcia. Wygląda to dobrze. Wygląda to póki co na dolarze bardzo dobrze, bym powiedział, na dolarze do jena. Także na ten scenariusz czekam. Euro-jen. Euro-jen, tak jak mówiłem, ta pułapka, mam nadzieję, że się nie daliście nabrać, bo tutaj ja sam mówiłem, że nie będę tego grał i nie grałem, bo dla mnie za głęboko zeszli, prawie zrobili podwójne dno, no takie niedorobione do końca, zobaczcie, bo gdzieś tam nie dotknęliśmy tego minimum, aczkolwiek zrzutka była, próba odejścia. Słuchajcie, ja im za bardzo nie wierzę tutaj w te wzrosty, także też się skłania, podobnie jak na eurojenie, do krótkiej pozycji. Już Wam pokazuję, na podstawie czego tak wnioskuję. To, co tutaj idzie. To, co tutaj idzie, ten ruch, uważam, że on może być, zobaczcie, po wolumenie, on jest mniejszy. Zobaczcie nawet jako ciekawostka, wolumen skumulowany, czyli te czerwone słupki na samym dole w momencie, jak rynek spadał. A jak idzie do góry tutaj od tego dołka, te wolumeny skumulowane zielone są malutkie. One stanowią połowę, może 1/3 nawet tych wcześniejszych czerwonych. Czyli sam fakt wystąpienia takiej aktywności tutaj kupujących, no bo jakby nie było, są kupujący, ale według mnie to jest chwilowe podbicie. Czyli cały ten ruch zaznaczony fioletową linią, ten wzrostowy, uważam, że to jest jedynie korekta przed dalszym impulsem spadkowym. No i teraz pytanie, jak ja to chcę rozegrać? Oczywiście standardowe mierzenie, 61 przychodzi nam z pomocą. Przypominam, to są jeny, a na jenach bardzo dobrze działa 61,8, także tę prawidłowość będę chciał tutaj wykorzystać. Póki co mamy 38,2, to jest zbyt lokalny, zbyt płyciutki taki współczynnik. Ja go nie biorę w tym momencie pod uwagę, bo to jest za wcześnie zdecydowanie, żeby wchodzić. Zresztą widzimy, że go rynek wybija. 50 po drodze raczej też mi się nie podoba, natomiast 61,8 już jak najbardziej tak.
123,11. 123,11. Tutaj też Wam chcę coś pokazać. O właśnie, już to ładnie widać. Zawsze pamiętajcie, jeżeli szukacie potwierdzeń poziomów FIBO czy układów harmonicznych, to warto spojrzeć na to, co było po lewej stronie. Jeżeli zobaczymy, że mamy fajne potwierdzenia, jak reagował tam, a tutaj widzimy, zaznaczam strzałką pierwszą i strzałką kolejną, no ewidentnie rynek reagował w tych miejscach, prawda? Pierwszy, drugi test, bardzo ładna reakcja, odbicie, no i tutaj to 61,8 na 123,12 stoi, prawda? Także no ja czekam, jeżeli o mnie chodzi, to ja na euro nie czekam. Jeżeli nie będzie to ten tydzień, a pewnie nie będzie, to na przyszły tydzień mam gotowy scenariusz, gotowy plan na zagranie, prawda? Także tutaj ta siatka FIBO na całym swingu na eurojenie, no uważam, że warto rozłożyć. Euro GBP. Euro GBP, słuchajcie, męczy, męczy, nie może coś tutaj wymęczyć tego układu. Ja jestem bez pozycji już od 2 dni, tutaj poniosłem stratę, żeby nie było, że mam takie same zyskowne pozycje, bo tak nie jest, nikt nie ma samych zyskownych trade'ów. Tutaj miałem stratę na tej pozycji. Póki co układu, słuchajcie, nie czuję, bo bardzo głęboko doszedł. Zobaczę, on prawie już tam delikatnie, mało co brakło, ale prawie że dotknął tego poziomu z punktu X. Więc to też jest dla mnie informacja, że ten układ jest głęboki. Póki co za bardzo pomysłu nie mam, ja nie gram na same formacje świecowe. Tutaj się tworzy objęcie bessy, prawda, czyli ta dzisiejsza czarna świeca zakrywa korpus świecy poprzedniej, wczorajszej. Ale to jest za mało, zdecydowanie za mało, więc tutaj na eurofuncie nie mam pomysłu. Przechodzę dalej od razu, bo też nie ma sensu na siłę coś tutaj wyszukiwać. Z Australijczykiem walczę, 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 słuchajcie, już chyba trzeci albo czwarty dzień. No mam tą pozycję tutaj długą, tutaj cały czas gdzieś tam z tyłu głowy mam to, że stoisz 161,8. Jeżeli by to był inny poziom, dawno bym wyskoczył. Jeżeli to jest 161,8, ja mam taką zasadę, że powalczę. Bo to jest mój ulubiony współczynnik, jeżeli on się dodatkowo nakłada, klastruje, na przykład w takiej strefie zielonej popytowej, tak jak tutaj z 786, to jest zawsze, słuchajcie, dobry prognostyk, że ten poziom będzie ważny. No i jest ważny, bo od dobrych 3 dni tutaj rynek co dojdzie do 161 odbija się, znowu dojdzie, odbija się, znowu dojście, odbitka. No i słuchajcie, do 3 razy sztuka. Jeżeli będzie znowu zakrywanie, wyskakuje z pozycji, bo czwartego testu nie przetrzymam. To i tak, że mi się udało te dwa następne przetrzymać. Także no liczę, słuchajcie, na wyjście co najmniej do ZZB, okolice, no nawet 0,70, tam niecałe 0,6990, czyli ZZB, ten dołek zerknijcie na 25, tak, 25 dzień kwietnia, okolice, no niecałe 0,70, tam bez 10 pipsów. Także póki co to u mnie w grze jest. Kanada, no konsolidacji ciąg dalszy, staje to się nudne, słuchajcie, bo te mierzenia, one, nawet układ harmoniczny, który jest zaznaczony, ja go wykasuję, bo no, to już się za długo tworzy wszystko. Rynek testuje i dolną bandę, i górną bandę, nawet nie będę tego zaznaczał, bo mi się to po prostu nie podoba. No zobaczę zresztą, gdzie się znajduje, tak? Dołki są, szczyty są i odbija się góra, dół, góra, dół i tak to już trwa chyba trzeci tydzień.
Czy już niedługo nawet miesiąc będzie. Także Kanadę odpuszczam. Dawno pozycji nie miałem na Kanadyjczyku. Przechodzimy do indeksów. S&P tutaj wymęczony setup, ale jest, ale bardziej wczoraj, znaczy bardziej milej wspominam zagrania na DAX-ie w dniu wczorajszym, bo ten układ harmoniczny był ciekawszy po prostu, zaraz Wam go pokażę. Tutaj ten układ harmoniczny u mnie taki był rozgrywany w portfelu swingowym, mówię typowo. No tam mam jedną małą pozycję, ale nie wiem, czy jej nie domknąć. Tutaj się cały czas obawiam tej WLT, tej pomarańczowej wewnętrznej linii trendu, czyli no, linii trendu pociągniętej po szczytach A i C. W momencie, jeżeli dojdziemy, boję się po prostu tego, że dojdziemy i się odbijemy, prawda? Czyli tutaj te wzrosty, one takie są, bym powiedział, pół na pół. No i raczej przed weekendem będę się skracał, także no, myślę, że tam nic wielkiego z tej pozycji nie będzie. Ta wewnętrzna linia trendu pomarańczowa, ona według mnie jest kluczowa. Jeżeli chodzi o DAX-a, no to tak jak mówię, ten układ harmoniczny, o którym mówiliśmy, zobaczcie, piękne markowanie ceny. Ja miałem wczoraj tutaj dużo pozycji, 3 albo 4, chyba wszystkie weszły w dniu wczorajszym, ale to pokazywałem w Hustlingu, Forex Hustling, projekt, który będziemy podsumowywać w przyszły wtorek o 18:00, także z tego miejsca już Was zapraszam na to spotkanie. Nasz link do zapisów zaraz Wam wyślę, bo może nie wszyscy mają. Jest na górze strony fiboteamschool.pl. Dodaliśmy taki banner z informacją o najbliższym webinarze, ale też Wam wysyłam bezpośredni link. Dużo jest chętnych, także warto przyjść te 15 minut wcześniej, żeby po prostu sobie zająć miejsce w pokoju. A podejrzewam, że bardzo dużo osób będzie, bo pokażę po raz pierwszy takie no, wyniki z całego miesiąca, ze wszystkich portfeli. Pokażę również, gdzie poniosłem straty, jak ją odrabiałem, jaki jest wynik końcowy, procentowy, kwotowy, ile zarobiłem i tak dalej. No, wszystkie pozycje oczywiście omówimy dokładnie. Także będzie bardzo dużo konkretów, nie? Na faktach, na liczbach przede wszystkim. Te układy były rozgrywane wczoraj. Tak jak mówię, według mnie tutaj gdzieś tam zaksięgujemy ten 1 do 1. Tutaj chcę Wam pokazać taki setupik, on jest troszeczkę, dobrze, to mierzenie i to wykasujemy, bo one już są historią, na tym zarobiliśmy, więc możemy to mierzenie zdjąć. Punkt D sobie zostanie, to zdejmujemy, dodajemy inne mierzenie, a jest to ekspansja FIBO. Zobaczcie, rozciągam, czyli tutaj mierzę na fali BC, mierzę od punktu D, no i zobaczcie, co się dzieje tutaj. 12 134. 12 134, według mnie to jest ten target, który gdzie tutaj na DAX-ie te poziomy zobaczymy. No i tutaj jest pewnego rodzaju też taka zagwozdka, bo zwróćcie uwagę, że to mierzenie FS100 jest pomiędzy tą strefą FIBO. Niestety nie jest to takie precyzyjne, bo wiele bardziej by mi się podobało, jakby to było na 61,8. Niestety nie jest, prawda? Także tutaj należy pamiętać, że tę strefę musimy wziąć jakby w całości rozpatrywać. Co to znaczy w praktyce? No w praktyce często sprowadza się do tego, że najpierw dochodzimy do 50.
Reagujemy, czy tam dochodzimy do FS100, jest jakieś odbicie do najbliższego ZZB. Pojawia się taki nieprzyjemny dla niektórych motyw czyszczenia stop lossu, czyli chwilowa wybitka, chwilowe przebicie poziomu, dojście do następnego FIBO i od tego momentu zjazd. No i troszkę się tego obawiam, że w ten sposób ta strefa Fibonacciego między 50 a 61,8, ona może być tak rozegrana. No i tutaj jeszcze jest ten one-to-one bardzo, bardzo szeroki oparty na fali BC, także o tym pamiętajmy. No i to jest najbliższy wariant, może nie na ten tydzień, raczej już pewnie nie, chyba że Ameryka coś tam dołoży do pieca, zobaczymy, ale to dopiero po południu. Natomiast na przyszły tydzień ten scenariusz uważam, że jest jak najbardziej realny. Złoto, złoto, słuchajcie, mocno wyszło do góry, bardzo mocno wystrzały były. Tutaj jednego nie to, że nie przewidziałem, tylko nie zauważyłem po prostu. To już widać, słuchajcie, no cóż, każdy robi błędy, prawda? Natomiast to zauważyłem niestety, niestety, ale po czasie już wam mówię, co takiego tutaj było i na co ja liczę, bo uważam, że to będzie do zagrania. Czyli tak, układ harmoniczny, a swoją drogą to mierzenie było wczoraj wykonywane przeze mnie, natomiast tego wariantu nie zaznaczyłem. Nie wiem dlaczego, jakieś zaćmienie. B, C i CD, prawda? Układ nietoperza. Układ nietoperza, moi drodzy, na 886. No cóż, ominąłem. Także nic złego się nie stało, bo przecież nie straciłem na tym układzie, natomiast spokojnie było to do zagrania. Ja liczę na ponowny test. Ponowny test, ale poziom dopiero 1286. 1286, czyli w momencie jak rynek spróbuje tutaj to zretestować, czyli taka analogia, na przykład jeżeli pamiętacie mój trade na ropie, zaraz go przypomnę, to tam właśnie taki sam, zresztą mogę od razu pokazać, taki sam motyw, zobaczcie, nastąpił. To jest nawet zaznaczony kolorem pomarańczowym, zobaczcie, pierwsze dojście, lekkie odreagowanie, cofka, ja tu dokładam kolejne dwie duże pozycje i ten ruch wytrzymuje praktycznie do tego miejsca, nie? Tam do 60 z hakiem. Także i tak zgarnąłem około 300 chyba punktów, tam 300 z haczykiem małym, całego tego ruchu, nie? Na tym reteście. I tutaj zobaczcie teraz analogię na złocie, tego retestu nie ma. Jeżeli będzie, to ja już będę wiedział, co mamy robić, nie? Także jeszcze raz powtarzam poziom 1286, póki co dla mnie taki no, najmocniejszy wariant i scenariusz do rozegrania. Ropa WTI. Ropa, słuchajcie, tutaj właśnie musimy pokazać to na D1, bo jest fajny układ. Ja na ropie i tak dosyć fajnie przyciąłem w ostatnim czasie, więc ją już odpuściłem. Natomiast wiem, że niektórzy tutaj skorzystali z takiego też przyjemnego setupu, już Wam pokazuję. Tylko analizę sobie zrobimy od czystego wykresu, żeby każdy to zrozumiał dokładnie. Dobrze, dajcie znać w międzyczasie, czy link z zapisem na webinar, zaproszeniem dla Was doszedł. Wysłałem go na czacie. Wtorek, godzina 18. Także zarezerwujcie sobie godzinkę. Fajne spotkanie się zapowiada. Dobrze, co tutaj mamy? Mamy przede wszystkim tak.
Zewnętrzne mierzenie, no właśnie, to na co, no to co było do zagrania, nie oszukujmy się, tego typu setupy oczywiście są do wyjęcia. Jest jeszcze 1 do 1, które jest troszeczkę poniżej. Zobaczcie, A, B, B, C i C, a nie, jest idealnie, przepraszam, czemu powiedziałem poniżej, jest idealnie, no. No tak, ominąłem, niestety, no a zlecenie oczekujące powinno w tym miejscu stać, no ale cóż, troszkę błędów popełniłem pod koniec tygodnia, widzę, przynajmniej w tych swingowych zagraniach, no ale wiecie, tak to jest, jak się skupiłem na scalpingu wczoraj, żeby odrobić portfel, no to był wynik na scalpingu, nie? To 400 na plusie, no ale niestety uciekły mi okazje w swingu, no wszystkiego się nie upilnuje. Także zawsze pamiętajcie, to jest coś za coś. 57,60, nie? Ten poziom, jeżeli będzie zretestowany, oczywiście liczę na to i życzę sobie tego, żeby był, bo bym tutaj zajął pozycję. Długie oczywiście. Natomiast pewnego poziomu się po drodze obawiam. Już Wam mówię, jaki opór jest i pewnie będzie ważny. To jest ta strefa pomarańczowa. Zerknijcie sobie na to. 60,05. Z dwóch powodów. Prosta analityka. Po pierwsze ZZB, tego nie trzeba tłumaczyć. Po drugie, okrągły poziom. No to ma do siebie i dokładnie to co właśnie Mirek napisałeś. ZZB okrągły poziom. Nie liczmy na to, że cena jak dojdzie do tego miejsca, że to od razu przebije i lecimy na nowe szczyty. Czyli tak jak tu ta fioletowa linia pokazuje, kierunek pionowy i lecimy do nieba. Nie, tak nie będzie. Raczej tak nigdy nie jest, tak? No w ten sposób powiem. No oczywiście może jakieś tam prawdopodobieństwo być tego, że tym razem tak się wydarzy, natomiast ja nigdy na to nie liczę. Dojście, jaki scenariusz w ogóle ja zakładam? Oczywiście dojście może być do ZZB, to jest bardzo naturalny ruch, prawda? Odbicie, zretestowanie 161 i FS100 i dopiero ten drugi ruch wzrostowy od tego miejsca po tym reteście może nastąpić, jak najbardziej. Ale nie po pierwszym strzale. Pierwszy strzał nastąpił, póki co 161 trzyma. Przypomnę jeszcze raz poziom, bo on będzie ważny i w przyszłym tygodniu, więc sobie do tego wrócimy. 57,50, 57,60. Ten poziom na ropie WTI. Także dzisiaj, no, jeżeli o mnie chodzi, ja raczej nic nie zrobię, bo jesteśmy tutaj za mocno rynek odjechał, żebym wskakiwał w długie pozycje. Jeżeli gdzieś tam będziemy próbowali retestować, schodzić niżej, ok. Natomiast to też by się wiązało z tym, żebym przetrzymał pozycję przez weekend, więc nie chciałbym dzisiaj, już tak mówiąc szczerze, wykonywać jakichś trade'ów na ropie, tylko raczej sobie zostawić to na przyszły tydzień. Zobaczymy, jak będzie. Natomiast taki jest mój plan działania, plan gry. Ok, przechodzimy do kryptowalut. Z Bitcoina, tutaj dużo pytań było, z Bitcoina wyszedłem. Wyszedłem z pozycji, przypominam, miałem jedną krótką pozycję, tam na bardzo symbolicznym plusie, więc nawet nie ma co się chwalić. Miałem układ, znaczy miałem, rozgrywałem układ harmoniczny nietoperza, ten niebieski.
Póki co widzę, że za chwilkę dostałbym i tak, i tak cofkę, więc to mi się po prostu nie podoba. Troszkę mi się nie podoba w ogóle brak dynamiki i to, że rynek wpadł w konsolę, bo jesteśmy w takiej konsolidacji. To widać na Bitcoinie i na innych kryptowalutach, na Ethereum, na Litecoinie, zaraz Wam pokażę. Natomiast tutaj te 8000 i to jest taki poziom, no nie sądziłem, że będzie tak ważny, bo kiedyś dla Bitcoina był ważny 6000, pamiętacie? 6, 6,5, 6600. Tam miesiącami ten poziom był testowany, miesiącami, to był jakiś rok temu, tak sięgając pamięcią, który docelowo został wybity, swoją drogą też o tym mówiłem, tak? No ale on był bardzo, bardzo długo trzymany. Trochę się tego obawiam, że w tym momencie te 8000 będzie pełniło tego typu rolę. Czyli będziemy tak dobijać do tego miejsca, odbijać się i tak iść bokiem. No póki co zobaczcie, te 8000 jest jak takie magiczne. Co dojdziemy, cofka, co dojdziemy, cofka. I tak znowu dochodzimy do tych 8000. Nie podoba mi się to. Także na kryptowalutach jestem bez pozycji, a ta konsolidacja w postaci trójkąta na Etherze też mi się nie podoba, bo no zobaczcie swoją drogą, jak to wygląda. No kiepsko to wygląda, nie mam pomysłu na zagranie. Miałem pomysł, ale niżej, tam gdzie jest zielona linia i zielony napis 210. To była korekta prosta, natomiast w tym momencie już wiem, że ja tego nie rozegram z racji tego, że się rozciąga w czasie. Fala CD, pamiętajcie, ma być dynamiczna, ma być mocne, silne zrzucenie, a nie rozciągające się w czasie jakiś złożony układ korekcyjny, tak? Bo tutaj można sobie eliotowsko opisywać to, natomiast ja tego robił nie będę. Także Ethereum też nie wygląda technicznie za dobrze. Litecoin nam odbija. Tutaj słuchajcie, jeden taki motyw się pojawia. Jeżeli tego Litecoina lubicie, rozgrywacie, to wam pokażę tak na zasadzie ciekawostki. O, 4-godzinówka to jest, dobrze, to nam wystarczy. Pokażę tutaj taki przyjemny setupik z dwóch mierzeń złożony, czyli od razu mówię, że nic skomplikowanego. Pierwsze mierzenie, no myślę, tłumaczyć nie trzeba, prawda? Czyli fala FIBO od szczytu do dołka. Projekcja FIBO, czyli potencjalna korekta prosta, gdzieś tam wypada w rejonie 61, no powiedzmy, chociaż mogłoby być lepiej. O, no i ta strefa. Zobaczcie, jeżeli tam dojdziemy, warto pomyśleć. Może nie jest to jakieś mocne zagranie, natomiast technicznie połączenie 61 wewnętrznego z projekcją FS100, czyli z korektą prostą 1 do 1, dobrze wygląda. 97,98 za Litecoina, także z tym mierzeniem sobie zostajemy. Wrócimy po weekendzie do tego. Ripple, możliwe, że ten układ wypełnia, chociaż Ripple taki jest, to też o tym ostatnio mówiłem, że jak się nic nie dzieje, to się kompletnie nic nie dzieje, wpada w konsolę i może być w konsolidacji tam tygodniami, a jak się pojawią wystrzały, to one trwają 1-2 dni, powietrze uchodzi i dalej jest konsola, nie? No i póki co tutaj ta fala CD, trochę się obawiam tego, że ona może być się tam wydłużać, wydłużać, wydłużać się i jej po prostu nie doczekamy.
No nic, to tyle, jeżeli chodzi o Ripple'a. 0,32. Dla mnie to jest pierwszy taki poziom zainteresowania. Póki co kompletnie nie patrzę na to. Jeżeli chodzi o WIG20, w ogóle ostatnie sesje niemrawe strasznie. Nie wiem, czy patrzycie też na giełdę polską, czy nie. Ja głównie na akcję WIG-20, tam troszkę może na mWIG40, no i oczywiście na główny indeks 20 największych, WIG20 i na kontrakty przede wszystkim, ale póki co do zagrania nie widzę żadnej okazji. No nie ma rzucenia 226, tutaj wypełnienie układu przydałoby się, powiem Wam szczerze. Troszkę rynek może by się oczyścił, bo póki co ta konsolka, zobaczcie zresztą po tych świecach, to są świece dzienne, czyli jedna świeca, jeden dzień, jedna sesja. No co to jest? No to jest nic, kompletny brak ruchu, nie? Konsola przez 5 czy 6 dni stoi, wystrzał, zakrycie tego dnia i znowu inside bar wewnątrz świec poprzednich. No w ogóle technicznie mnie się to nie podoba, także do WIG-u 20 wracamy po weekendzie. Ważny webinar, przypominam, we wtorek o 18:00. Jeszcze raz wszystkich zapraszam. Dzisiaj dostaniecie informację na maila z zaproszeniem i też z informacjami, co takiego dla Was przygotowaliśmy w czerwcu, no bo już wielkimi krokami się do tego zbliżamy, a będą bardziej rozbudowane transmisje na żywo o godzinie 12 i o 12:30 z podziałem na rynek walutowy i krypto. Będzie profesjonalna analiza techniczna kryptowalut, też narzędzia, oceny projektów i tak dalej. Czyli jeżeli w ten temat chcecie się gdzieś tam bardziej zaangażować czy poznać przede wszystkim, to tego typu spotkania będę robił codziennie, oczywiście za darmo, po tym naszym przeglądzie, czyli w tym momencie bym zaczynał, ale to od czerwca. Poinformuję, zaproszę Was do uczestnictwa, od czerwca ruszamy. A tak jak mówię, przyszły tydzień, no to oczywiście spotkanie podsumowujące Forex Hustling, a za tydzień w piątek, słuchajcie, dawno nie było live'a z traderami takiego publicznego, będzie live, bo też dużo osób pytało, czy już zaniechałem te live'y, oczywiście, że nie. Live trading będzie, traderzy przyjechali, już się zapowiedzieli, przyjadą do mnie przyszły piątek, także cały dzień nadajemy na żywo, transmisja oczywiście na YouTubie, na Facebooku, także intensywny tydzień nam się zapowiada. Okej, miłego weekendu wszystkim życzę, powodzonka i słyszymy się w poniedziałek. Na razie, hejka, cześć.